Witam Państwa, nazywam się KOnrad Tutak, jestem IT Product Managerem w firmie Huawei. Aktualnie jesteśmy w naszym biurze w Warszawie, gdzie zaprezentuję pokaz funkcjonalności naszego rozwiązania do wideokonferencji, mianowicie Idea Hub. Zacznijmy od tablicy interaktywnej. Ekran w Idea Hubie w wersji Pro jest 4K i ten ekran jest dotykowy, rozpoznaje to, co piszemy, rozpoznaje grafikę i rozpoznaje też gesty. Poza tym ekran charakteryzuje się ultra niskim czasem opóźnienia, co wpływa na to, że podczas pisania mamy wrażenie płynnego pisania. Co jest istotne, dwie osoby jednocześnie mogą rysować na naszej tablicy. Możemy zauważyć, że płynność pisania była zachowana i jednocześnie tablica interaktywna rozpoznała to, co pisze i zamieniła na tekst taki, do którego jesteśmy przyzwyczajeni przykładowo z aplikacji Wordowskiej. Jeśli chcielibyśmy narysować jakiś wykres, jakieś figury, narysować proces w firmie, Idea Hub też to rozpozna. Przykładowo będziemy chcieli stworzyć jakąś tablicę, na której rozpiszemy jakieś wartości i to też zostanie rozpoznane. To wszystko, co stworzymy, może być zapisane do pliku, zapisane później na USB czy wysłane mailem do wszystkich zainteresowanych. Te wszystkie elementy, które zostały napisane, narysowane, możemy spokojnie zaznaczyć, możemy przesunąć, możemy usunąć wybrany element. Możemy także obraz powiększyć lub pomniejszyć, tak jak to robimy w telefonie komórkowym. Przy wymazywaniu też możemy ręką lub cały obraz. Idea Hub jest zbudowany w oparciu o system Android, ale można też zamówić dodatkowy moduł OPS, w którym jest zainstalowany Windows. Dzięki temu poza Androidem mamy też Windows. Możemy się bardzo szybko przełączyć i wykorzystując Windows możemy się połączyć z wideokonferencją w oparciu o Teamsy czy na przykład Zoom. Po przełączeniu na Windows jesteśmy w stanie z niego korzystać praktycznie tak samo jak z laptopa. I możemy nawet otworzyć przeglądarkę i surfować po internecie.
Idea Hub to nie tylko tablica interaktywna i wideokonferencja, to także udostępnianie treści. I tutaj mogę udostępnić z poziomu telefonu, z poziomu laptopa, wykorzystując do tego aplikację Idea Share App. Jak to zrobię właśnie teraz? I teraz widzimy mój ekran laptopa na Idea Hubie. Natomiast to nie wszystko. Z poziomu Idea Huba mogę teraz nim sterować. Mogę zmienić przykładowo w tej prezentacji slajd. Mogę też uruchomić tryb prezentacji i prezentację prowadzić za pomocą Idea Huba. Dodatkowo na tej prezentacji mogę też wykonywać różnego rodzaju notatki. Mogę coś narysować, mogę później to wszystko zapisać. Przejdźmy teraz do kolejnej funkcjonalności, jaką jest akustyczny bufor. W tym miejscu włączamy akustyczną ochronę. Mamy dwie opcje do wyboru, albo węższy zakres, albo szerszy zakres. Zostawiamy ten węższy i możemy zobaczyć, że ktokolwiek, kto jest w tym zakresie, tutaj zaznaczony na niebiesko, będzie słyszalny po drugiej stronie w czasie konferencji. Natomiast jeśli ktokolwiek będzie w tym miejscu, czyli poza zasięgiem, już nie będzie słyszalny. Tak samo jeśli jakikolwiek hałas, szelest, ktokolwiek na korytarzu będzie, to jest poza tym zakresem, to nie będzie słyszalny w czasie wideokonferencji. Ta funkcjonalność zdecydowanie zwiększa jakość połączeń. Przejdźmy do kolejnej funkcjonalności, mianowicie śledzenie mówcy. Śledzenie mówcy wykorzystuje kamerę 4K oraz mikrofony oraz moduł do sztucznej inteligencji. Mikrofony rozpoznają, skąd dobiega dźwięk, kamera przesuwa swój obiektyw na daną osobę i do tego wszystkiego jest wykorzystany moduł do sztucznej inteligencji.
A ja jestem tylko dodatkiem do tej sceny, aby pokazać Państwu, jak wygląda dana funkcja.
Dziękuję za uwagę i zachęcamy Państwa do testowania naszych rozwiązań.